Witam serdecznie, Miłosz Mielnik, zapraszam na cotygodniową analizę pary euro-dolar w ramach raportu Forex. Zacznijmy od miejsca, w którym kończyliśmy analizę w zeszłym tygodniu, to było dokładnie tutaj w tym miejscu. Mówiłem o jeszcze potencjalnych małych spadkach do poziomów tutaj mniej więcej 10,50, ewentualnie troszeczkę niżej, do tej linii tutaj kanału. Natomiast się okazało, że jednak ten ruch spadkowy już wtedy był zakończony, ponieważ wybiliśmy te poziomy tutaj. No i po wybiciu tych poziomów można było już szukać pozycji długiej. Przyszła jakaś większa korekta i mieliśmy następnie wybicie, tak? Także cały właściwie zeszły tydzień to były wzrosty. Cena nie chciała już tutaj niżej podejść, no i mamy tutaj jakieś te wzrosty, o których mówiłem potencjalnie w momencie, gdy ten ruch się zakończy. Tak? Sądziłem, że będzie troszeczkę niżej, jeszcze się ten ruch zakończy, natomiast już nastąpiło odwrócenie, także tutaj po tych danych cena już nie osiągnęła niższych wartości. Pytanie co dalej? Pytanie co dalej? Moim zdaniem jeszcze wzrosty na eurodolarze. Co prawda w tym tygodniu trzeba być bardzo ostrożnym, ponieważ mamy bardzo, bardzo ważne dane w czwartek, posiedzenie Fedu. Także trzeba być bardzo ostrożnym w momencie, gdy będą te dane. Już bardzo dużo tutaj informacji krąży, że trzeba uważać, możliwe podniesienie stóp procentowych i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście najlepiej nie mieć pozycji w tym czasie, natomiast im więcej szumu jest, tym z reguły mniejszy impact mają dane dane. No ale nic, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, nie ma co przewidywać, po prostu będziemy reagowali, tak? Przed danymi lepiej nie grać, lepiej nie mieć blisko pozycji, ponieważ no, może być tak, że stop lossy po prostu będzie mniejsza płynność i stop lossy będą w dziwnych, dziwnych miejscach odpalane. Ale to zależy od tego po prostu, no jak to rozegrają. W każdym razie patrząc aktualnie na wykres, moim zdaniem jeszcze mamy wzrost, jeszcze będziemy mieć wzrosty. Euro-dolar teraz powinien nam, najlepiej, żeby coś takiego zrobił i mniej więcej gdzieś tutaj na poziomach 1,1280, 1,1260 szukać pozycji długich jeszcze, tak? Czyli jeszcze wzrosty tutaj na euro-dolarze i wtedy tutaj, jeżeli to osiągniemy, no to jakaś większa korekta, po której następne wzrosty będą i w zależności od tego, czy te następne wzrosty tutaj będą duże, czy będą się gdzieś tutaj zatrzymywały, to jak gdyby nam tutaj wyjaśni, jak ta cena, co ta cena na euro-dolarze będzie chciała robić, tak? Czyli Najlepiej, żeby było coś takiego i tutaj gdzieś albo tutaj, albo na tych wartościach szukać ewentualnie tej sprzedaży. Jeżeli to natomiast pęknie, to możliwe, że idziemy znowu do poziomu 1,18, tam o którym mówiłem dużo wcześniej. Przetestujemy ten poziom tutaj, ewentualnie maksimum tego kanału i wtedy dopiero w dół. Także raczej jeszcze wzrosty w tym tygodniu, natomiast no tak jak mówię, trzeba być bardzo ostrożnym, ponieważ jeżeli są duże, znaczy jeżeli są bardzo ważne dane, to po prostu cena robi różne spajki w górę, w dół, także i tak ciężko ewentualnie później na tym zarobić, ponieważ stop lossy po prostu zostaną wybite. Także najbliższa przyszłość, mamy poniedziałek do czwartku, jeszcze trochę czasu jest, to jest coś takiego i jeszcze wzrosty, później korekta i po tych wzrostach, które przyjdą, w zależności od tego, jak silne one będą, będziemy reagowali na to, na jak gdyby zachowanie ceny euro-dolara w dłuższej perspektywie. I to by było na tyle. Także dziękuję za uwagę, pozdrawiam, zapraszam na stronę raportyforex.pl, gdzie można uzyskać informacje, jak dołączyć do klubu Raportów Forex Premium. Także do usłyszenia za tydzień, pozdrawiam i miłego tygodnia.